No właśnie się przestraszyłam.
Yy, nie, jeszcze, jeszcze za chwileczkę. Jeszcze dwa słowa chciałbym właśnie, no, dzisiaj w słówku yy, powiedzieć. Yy, wprawdzie to nie będzie salezjańskie słowo, yy, bo nie jestem salezjaninem, ale można powiedzieć misyjne, dlatego że dotyczy yy, misji, misji naszej jako mm, uczniów Chrystusa, jako chrześcijan, jako katolików, a szczególnie właśnie misji mediów w naszej ojczyźnie. Wiemy, jakie są zakusy, żeby, to nazwijmy najdelikatniej, prawda, żeby te media zamilkły. Ale wiadomo, uderzenie w Radio Maryja, w telewizji Trwam, to jest uderzenie w Kościół, uderzenie w polskość, uderzenie w nasz naród, bo tak jak przed laty, za czasów komunizmu, kto chciał się coś dowiedzieć, co się dzieje w świecie czy w Polsce, to słuchał rozgłośni, czy Wolna Europa najczęściej, czy Głos Ameryki, czy też B B C i wiedział, co się w ogóle w świecie dzieje i w Polsce. Natomiast wiadomo, ta y, oficjalna propaganda mówiła tylko o sukcesach i takie rzeczy, prawda, przekazywała y, czy w telewizja publiczna, y, czy też y, radio właśnie, no, które nie oddawały absolutnie rzeczywistości, w której żyliśmy. Starsi to pamiętają. I dzisiaj też są takie, wtedy nie było telewizji Trwam, nie mogło być, czy niezależnych rozgłośni, były tylko pod ścisłą kontrolą partii rządzącej P Z P R-u. Dzisiaj, no, po dwudziestu latach istnienia Radia Maryja w dwudziestym roku stara się, no, wszelkimi niewybrednymi atakami tą rozgłośnię zamknąć. I też tak samo telewizję Trwam, gdzie w dwa tysiące trzynastym roku, wszyscy chyba już wiedzą, jeżeli nie, to informuję, przechodzą się w Polsce na system cyfrowy z analogowego. I telewizja Trwam złożyła wniosek, podanie, petycję, prośbę jeszcze w marcu o przyznanie tak zwanej no, częstotliwości na, to się tak nazywa, transponderze cyfrowym. Wszystkie inne telewizje otrzymały, telewizja Trwam nie otrzymała, otrzymała odpowiedź odmowną. Nie możemy pozostać, my jako korzystamy właśnie Z tych katolickich mediów my jako katolicy nie możemy pozostać obojętni. I mianowicie przeciw właśnie, bo to jest wyraz dyskryminacji w kraju, który no, nazywa się, pretenduje do bycia demokratycznym. I oczywiście w rodzinach Radia Maryja wiem, że zbierane są podpisy do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji tutaj w Warszawie. Właśnie no, z prośbą, nie tylko prośbą, ale żądaniem. Żądaniem pierwsze zaprzestania dyskryminacji, po drugie żądaniem o przyznanie właśnie tej częstotliwości na tym transporterze cyfrowym, bo bez tego no, telewizja yy, Trwam będzie musiała zamilknąć za dwa lata, niecałe dwa lata, bo to w lipcu ma być yy, dwa tysiące trzynastego roku. Yy, oprócz właśnie tych petycji, no, tak sobie pomyślałem, że dobrze byłoby właśnie urzędnikom Krajowej Rady yy, yy, Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, no tak, tak przypomnieć, prawda, najdelikatniej jak można, właśnie swoją obecnością i e, no, wyrażonymi na planszy, na jakimś transparencie, prawda, informacjami i żądaniami. I jeżeli ktoś by z Państwa miał czas jutro od dziewiątej do piętnastej, no w takich godzinach, kiedy właśnie urzędują urzędy państwowe, zapraszam na skwer Prymasa Wyszyńskiego, to jest niedaleko ulicy Żytniej, tak, niedaleko Żytniej, blisko takiej stacji benzynowej, stacji benzynowej właśnie. Tam nie ma dużo miejsca, tam jest bardzo niewiele miejsca, już, no i dlatego prosiłbym, jeżeli ktoś by właśnie życzył sobie to w godzinach pracy, więc ci, którzy dysponują wolnym czasem od dziewiątej do piętnastej, ja tam zechcę być. Mam przygotowane plansze, przywiozę tam po to, żeby być. Tam gdzieś po cztery, pięć oso-, pięć osób załóżmy, no, na, na, na w ciągu godziny załóżmy, nie, dziewiąta, dziesiąta, dziesiąta, jedenasta, żeby po prostu ten cały czas od dziewiątej do piętnastej, no, ze cztery, pięć osób tam było, prawda, nie? Kto by, kto by załóżmy, że tak się pisał na godzinę od dziewiątej do dziesiątej, ręka w górę, od dziesiątej niech sobie pomyśli i później przyjdzie od dziesiątej do jedenastej, o jedenastej do dwunastej, od dwunastej do trzynastej, od trzynastej do czternastej, mniej więcej od czternastej do piętnastej. Mm, tak, yy, nie chodzi o to, żeby tłoku tam dużego nie będziemy robić, to ja wspomniałem, nie ma miejsca, ale właśnie te plansze będziemy stać po prostu, to będzie forma pikiety dozwolonej, legalnej, zgodnej z konstytucją. Yy, na zgromadzenie do piętnastu osób, do czternastu nie potrzeba żadnego zezwolenia, żadnych, załóżmy, jakichś tam dodatkowych formalności. Ale właśnie chodzi o to, żeby oprócz tych petycji, których już wiem, dziesiątki czy nawet setki tysięcy już są Przysyłane właśnie do tej Krajowej Rady, żeby właśnie też tak samo wyraz naszej solidarności, wyraz naszych, naszego żądania właśnie w obronie Radia Maryi i Telewizji Trwam właśnie był taki naoczny. Jeżeli ktoś z Państwa właśnie dysponuje czasem, bardzo proszę, zapraszam i jutro, i w następne dni, zresztą jutro też zechcę tutaj razem być właśnie przed Pałacem Prezydenckim i zobaczymy, jak to będzie właśnie funkcjonować. Dlatego, że właśnie obrona Radia Maryja i Telewizji Trwam jest bardzo ważna. Jeżeli im się uda zlikwidować niezależne media, zechcą po prostu w ogóle nasi rządzący prowadzić, zepchnąć Kościół katolicki do katakumb, prawda, nie? Nie możemy do tego pozwolić. Mamy prawo, jesteśmy u siebie w domu, w naszym państwie, w naszej ojczyźnie i dlatego im szybciej, tym lepiej, po prostu, żeby wyrazić naszą, naszą wolę i naszą właśnie postawę. Wyrazimy w ten sposób, czym dla nas jest i Radio Maryja, i Telewizja Trwam. Za tym, tym którzy no, zdecydują się przyjść jutro, już z góry bardzo dziękuję. Nie tylko ja, po prostu no, wszyscy, którzy zainteresowani są, aby te media katolickie obejmujące Polskę, Europę i świat, no, Polonię światową nadal trwały i działały. Dziękuję bardzo. Teraz jeszcze na koniec udzielę błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy na zasłużony odpoczynek i jutro wszędzie tam, gdzie nas Chrystus posyła, abyśmy mężnie świadczyli tak apostołowie, pierwsi chrześcijanie, nie byli zalęknieni, z godnością, stanowczo bronili naszej wiary. Niech nam wszystkim Chrystus dopomaga, niech Duch Święty nas oświeca, Matka Najświętsza niech nas prowadzi. Szczęść Boże wszystkim.
Zapłać.
Jeszcze.